Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj mamy szczególną uroczystość, uroczystość Wieczerzy Pańskiej. I tak jak w Słowie Bożym jest napisane, ilekroć ten chleb jecie, albowiem ilekroć ten chleb jecie i z kielicha tego pijecie, śmierć pańską zwiastujecie, aż przyjdzie. I jeszcze jedna myśl z Ewangelii Jana z rozdziału trzynastego i wiersz pierwszy. Przed świętem Paschy Jezus, wiedząc, iż nadeszła godzina Jego odejścia z tego świata do Ojca, umiłowawszy swoich, którzy byli na świecie, umiłował ich aż do końca. Możemy zastanawiać się, co to znaczy umiłował ich aż do końca. Umiłował ich aż do końca to znaczy tyle, że nie było rzeczy, której by Chrystus Pan nie uczynił dla człowieka. Nie uczyniłby dla ciebie i dla mnie. Kilka informacji chciałbym podać, przekazać. W Starym Testamencie Bóg używał różnych symboli, aby przedstawić Mesjasza, przedstawić Jezusa Chrystusa. Wiemy, że takim symbolem był sam arcykapłan, ubrany w przepiękną, pełną symboli szatę. Również gdy czyta, Pan Jezus nawiązuje do wydarzeń, do wystroju świątyni, Pan Jezus mówi, ten świecznik, który symbolizował kogo? Pan Jezus mówi, ja jestem światłością tego świata. I dalej też Chrystus Pan mówi, ja jestem chlebem żywota, a w świątyni były, znajdowały się chleby pokładne. Ale też wiemy ten najważniejszy symbol, o którym czytamy, który Jan wypowiada przed chrztem Chrystusa i apostoł Paweł nawiązuje do tego w liście do Koryntian, oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Baranek paschalny, który był zabijany, czytamy, że ten baranek paschalny miał być spożyty w całości. I w dziesiątym wierszu dwunastego rozdziału drugiej Księgi Mojżeszowej, Księgi Wyjścia, tam Bóg daje takie polecenie: nie pozosta- nie pozostawiajcie z niego nic do rana, a jeśli z niego zostanie coś do rana, spalcie to na ogniu. Bo baranek ten był symbolem Jezusa Chrystusa.
Czy w Nowym Testamencie Bóg też dał jakieś symbole, które przypominają nam to, czego Chrystus Pan dokonał? Oczywiście wiemy, że symbolami tym, tym jest woda, chleb i wino. I dlatego też nad, ze względu na to, że zostaje wypowiedziana szczególna modlitwa o błogosławieństwo tych symboli, dlatego też wino, które pozostaje, wylewamy nie do zlewu, ani nie wypijamy, tylko wylewamy gdzieś na, na czyste miejsce. A chleb, który też jest symbolem ciała Chrystusa Pana, jest, ma być spalony, to co nie zostało spożyte. Tak więc symbolika, symbole, one poprzez modlitwę, one są uświęcone. Stąd też do nich w ten sposób podchodzimy. Jest jeszcze jeden problem, który często mamy, kiedy przystępujemy do uroczystości Wieczerzy Pańskiej. W liście apostoła Pawła do, do Koryntian apostoł Paweł udziela pewnej rady. Przeto ktokolwiek by jadł chleb i pił z kielicha pańskiego niegodnie, będzie winien ciała i krwi pańskiej. I często zastanawiamy się, czy my jesteśmy godni, aby uczestniczyć w uroczystości Wieczerzy Pańskiej. Pomyślmy przez chwilę, kim byli apostołowie. Oni byli gdzieś skłóceni między sobą w czasie wieczerzy o to, kto zajmie z nich to pierwsze miejsce w tym domniemanym królestwie, które Chrystus Pan ma założyć. Czy byli gotowi do uroczystości Wieczerzy Pańskiej? Czy byli godnymi, aby uczestniczyć w tej uroczystości? Tak bardzo krótko powiem, droga siostro, drogi bracie, jeżeli planujesz grzech w swoim sercu, jeżeli planujesz pozostawanie w czynieniu zła, to nie jesteś godzien. Ale jeżeli wyznajesz ten grzech i pragniesz zmiany w swoim życiu i pragniesz podążać za Chrystusem, to jesteś godzien, aby uczestniczyć w tej uroczystości. Jeżeli wyznajesz ten grzech, dlatego apostoł Paweł mówi, niechże więc człowiek samego siebie doświadczy. I tak niech je z chleba tego i z kielicha tego pije. Doświadczy, niech wejrzy w siebie, jakie jest jego pragnienie. Czy chce służyć Panu Bogu, czy chce iść drogą Bożą. Bo jeżeli nie chcesz iść drogą Bożą, to uczestnictwo w uroczystości Wieczerzy Pańskiej to możemy powiedzieć, że jest niegodne. Tak więc yy, znajdujemy Wiele miejsc w Słowie Bożym. My dzisiaj nie obchodzimy, nie składamy baranków, nie przychodzimy do świątyni, nie ma tam arcykapłana, bo apostoł Paweł tutaj zwraca nam uwagę, mówi, niechże was nikt nie sądzi z powodu napoju, pokarmu bądź świąt czy uroczystości, bo to są cienie rzeczy przyszłych. To wszystko, nawet ta, te święta liturgiczne, które były, one koncentrowały się na czym? Na najważniejszym wydarzeniu, które miało się stać na tej ziemi, to odkupienie człowieka. Dlatego też, drodzy, nawiązując do tej, tej wypowiedzi apostoła Pawła z listu do Koryntian, albowiem ilekroć ten chleb jecie i z kielicha tego pijecie, śmierć pańską zwiastujecie, aż przyjdzie. A więc uroczystość wieczerzy ma nawiązywać do czego? Do powtórnego przyjścia również. I Pan Jezus w wielu przypowieściach wzywa nas do tego, abyśmy byli przygotowani na powtórne przyjście. Czy to przypowieść o pszenicy i kąkolu, czy przypowieść o wiernym, niewiernym słudze. Tam jest to wezwanie, abyśmy byli gotowi. Czy też wreszcie przypowieść o dziesięciu pannach, zapisana w Ewangelii Mateusza w rozdziale dwudziestym piątym. Ta przypowieść wzywa każdego z nas do czujności. Dziesięć panien w czasach końca, u zmierzchu historii tej ziemi, one oczekują na powtórne przyjście Jezusa Chrystusa. Wszystkie głoszą, że są chrześcijanami, ale pięć z nich jest zaskoczonych, skonsternowanych i znajdują, znajdują się poza salą weselną. Wielu będzie poza salą weselną. Wielu przeżyje rozczarowanie, bo nie będą mogli wejść na ucztę baranka. A mimo że chcieli, nie weszli. Dlaczego nie weszli? Z powodu braku społeczności, tej codziennej w życiu swoim. Oni nie posiadali tej społeczności, dlatego nie mogli wejść na tą salę. Te słowa nie znam was będą najbardziej okrutnymi. Odcięcie od nieba z powodu własnego nieprzystosowania do społeczności z Jezusem. Nie możemy być przygotowani na towarzystwo z Jezusem w przyszłości, jeżeli dzisiaj trzymamy się od Chrystusa z daleka. Naśladowcy Jezusa Chrystusa mają rozświecać światło świata. Przyjście Pana Młodego, jak czytamy, przyszło w najbardziej ciemnej, ciemnej godzinie nocy. Podobnie przyjście Jezusa nastąpi w najbardziej ciemnej historii, okresie historii tej ziemi. I tak jak było za dni Lota, jak za dni było za Noego, była to, będzie to noc próby, doświadczeń i prześladowań z powodu prawdy.
Jednak wśród tej ciemności jest światłość. Co to jest ta światłość? Mówimy o ciemnych wiekach średniowiecza. Dlaczego? Bo prawda o Bogu nie była znana. To ciemność błędnego zrozumienia spowiła świat. Ciemność błędnego zrozumienia Boga. I wracając do tego dwudziestego piątego rozdziału Ewangelii Mateusza, do tych dziesięciu panien, które pięć z nich, one wszystkie oczekiwały, ale były rozczarowane. Pan Jezus tutaj apeluje, czuwajcie więc, bo nie znacie dnia ani godziny, o której Syn Człowieczy przyjdzie. Co to znaczy czuwać? Czy czuwać to znaczy nie spać? Tak, czuwać to znaczy nie spać, ale tu w kontekście do czego? Nie spać w sensie duchowym. Mamy być, mamy mieć żywy związek z Jezusem Chrystusem. Jeżeli to czuwanie było, to wezwanie do czuwania było aktualne w czasach apostolskich, to myślę, że dzisiaj to czuwanie jeszcze bardziej jest aktualne. Powinniśmy szukać i szukać takich miejsc i przebywać w takich miejscach, gdzie będziemy wzmacniać swoją społeczność z Jezusem Chrystusem. W liście apostoła Pawła do Hebrajczyków w rozdziale trzynastym czytamy o tym, że Jezus Chrystus musiał cierpieć poza bramami Jerozolimy. Dlaczego? Trzynasty rozdział, werset dwunasty. Dlatego i Chrystus, aby uświęcić lud, własną krwią cierpiał poza bramą. Czytamy, że gdy przyszli na miejsce zwaną Trupią Czaszką, tam go ukrzyżowali. Z powodu czego? Z powodu przestępstwa Adama i Ewy. Adam i Ewa musieli opuścić raj z powodu przestępstwa Bożego prawa. Chrystus, nasz zastępca, cierpiał poza murami Jerozolimy. Umarł poza bramą, w miejscu straceń dla morderców. Jakże pełne znaczenia są słowa apostoła Pawła z, liście, z listu do Galatów. Z tego przekleństwa prawa Chrystus nas wykupił, stawszy się za nas przekleństwem. I to jest ta prawda. Ogromny tłum szedł za Chrystusem z sali sądowej na Golgotę. Krzyż, który niósł Jezus Chrystus, który był przygotowany na, dla Barabasza, lecz spoczął na posiniaczonych i krwawiących ranach Jezusa Chrystusa. Dwaj przyjaciele Barabasza y, również w tym samym czasie, co Pan Jezus, mieli ponieść śmierć. Brzemię Jezusa było zbyt ciężkie z powodu słabości. Był wyczerpany po ogromnej walce w ogrodzie Getsemane z zastępami szatana, z wysłannikami jego. Zniósł udrękę czego? Zdrady, Widział, jak uczniowie porzucają go i uciekają. Został zabrany do Ananiasza, następnie do Kajfasza, w końcu do Piłata. Piłat odesłał go do, do Heroda, Herod odesłał go znowu do Piłata. Pan Jezus przechodził od zniewagi do ponownej zniewagi, od szyderstwa do szyderstwa. Dwa razy czytamy, że był torturowany. Całą noc ta scena po scenie miała dla niego charakter ostatecznej próby. Pan Jezus nie załamał się, nie powiedział żadnego słowa, które nie miałoby na celu uwielbienie Boga Ojca. Przez całą tą haniebną farsę, którą przeszedł z godnością, kiedy był biczowany po raz drugi, jego ludzka natura nie mogła znieść, był osłabiony. Czytamy, że upadł pod ciężarem krzyża, ale nie spotkał się ani ze współczuciem, ani ze zrozumieniem. Czytamy, że ludzie wyśmiewali się z niego i urągali Panu Król nie, Królo, Królo, Królowi Niebios, ponieważ nie był w stanie nieść tego ciężkiego krzyża. I znowu włożono na niego krzyż, czytamy, ale on upadł pod tym krzyżem. Szymon Cyrenejczyk, czytamy, że wracał właśnie wtedy z pola i wtedy włożono ten krzyż dla niego. I czytamy również, że okazało się to dla niego wielkim błogosławieństwem. Nigdy nie zapomniał zrządzenia tej opatrzności. Kiedy Pan Jezus, niosąc grzechy całego świata, podążał w kierunku krzyża Golgoty, spotkał się ze współczuciem. Właśnie tam niewiasty, on, wtedy jest powiedziane, że one objęte były tym naturalnym takim współczuciem. I Pan Jezus nie był obojętny również na to współczucie. Powiedział im, jeśli to dzieje się na drzewie zielonym, to cóż będzie się działo na drzewie suchym, a miał tu na myśli tych, którzy nie przyjmą, nie będą pokutować. Każdy grzesznik, który trwa w grzechu, poniesie cierpienie. Wszyscy niepokutujący, niewierzący poznają, jaki jest skutek pozostawania w grzechu. Po przybyciu na miejsce zwane Trupią Czaszką, Golgotą, czytamy tam, że Pan Jezus nie sprzeciwiał się wtedy, kiedy przyniesiono gwoździe, wtedy, kiedy przyniesiono potężny młot. Jedynie Maria spoglądała i myślała sobie, czy ten, który wskrzesił zmarłego, pozwoli, aby był ukrzyżowany. Czy ten, który, który wierzyła, że jest Mesjaszem, czy on rzeczywiście jest Mesjaszem?
Kiedy przybijano Chrystusa, nie było litościwej ręki, która by ocierała jego twarz, jego pot krwawy. Kiedy oprawcy wykonywali swoją pracę, Jezus modlił się i ta modlitwa dotyczy wszystkich grzeszników, którzy kiedykolwiek żyli od czasu stworzenia aż do końca świata. Gdyby wiedzieli, co czynią, być może ogarnęłaby ich trwoga, być może nie zrobiliby tego, gdyby zdali sobie sprawę, że krzyżują tego, który jest, który jest Zbawicielem. Ale w duchu proroctwa czytamy, że niewiedza nie usuwa ich winy, bo ich przywilejem było poznać Jezusa Chrystusa jako swego Zbawiciela. Pan Jezus tam nabył prawo, aby wstawiać się za nami. Nabył prawo, aby być naszym reprezentantem. I ktokolwiek pragnie, i ktokolwiek pragnie i chce mieć życie wieczne, może go mieć. Zrządzeniem losu, zrządzeniem Bożym było, że Piłat umieścił nad krzyżem napis, powód jego śmierci. A cóż tam było napisane? Jezus Nazareńczyk, król żydowski. Żeby było nie wątpliwości, czytamy, że ten napis był wykonany w trzech językach. Po łacinie, po, grej, po grecku i po hebrajsku. Napis ten irytował Żydów, bo przypominał im, kim w zasadzie oni byli. W cierpieniach Chrystusa Pana wypełniły się proroctwa. W Psalmie dwudziestym drugim jest proroctwo o cierpieniu Jezusa Chrystusa. dwudziesty drugi psalm, czytam od wiersza siedemnastego. Oto psy otoczyły mnie, osaczyła mnie gromada złośników. Przebodli ręce i nogi moje. Mogę policzyć wszystkie kości moje. Oni przyglądają się i sycą się moim widokiem. Między siebie dzielą szaty moje i o suknię moją los rzucają. I jeszcze jeden, jedno proroctwo mówiące o Chrystusie Panu z Psalmu sześćdziesiątego dziewiątego od wiersza dwudziestego. Ty znasz hańbę i wstyd i zelżywość moją. Przed Tobą są wszyscy, są wszyscy dręczyciele moi. Hańba skruszyła serce moje i sił mi zabrakło. Oczekiwałem współczucia, ale nadaremnie, pocieszycieli, lecz ich nie znalazłem. Dodali żółci do pokarmu mego, a w pragnieniu moim napoili mnie octem. Kiedy Jezus Chrystus wisiał na krzyżu, to tam u stóp krzyża wrogowie Chrystusa dali upust wszelkiej swojej wściekłości. Kapłani, przywódcy narodu wołali: jeśli jesteś Synem Bożym, to zstąp z krzyża. Tam szatan przebywał wśród tych, którzy tam byli. Jezus, cierpiąc, słyszał każde wypowiedziane słowo.
Słyszał, gdy mówili, innych wybawiał, a siebie nie może wybawić. Jeśli jest królem żydowskim, niechże to okaże, niech zejdzie z krzyża, uwierzymy w niego. Jednak to dzięki temu, że Jezus nie wybawił samego siebie, każdy grzesznik dzisiaj ma nadzieję. Nadzieję i nadzieję przebaczenia i Bożą życzliwość. Ten, który w oczach ludzkich został pokonany, był tak naprawdę zwycięzcą. Kiedy Jezus oddawał swoje życie, nie podtrzymywała go pełna triumfu jakaś chwała zwycięstwa. Na Chrystusie, naszym zastępcy, spoczął grzech. I jak czytamy, nawet przyroda była smutna, bo krzyż pokrył się ciemnością. Czytamy, że od godziny szóstej do godziny dziewiątej to ciemność okryła krzyż. Żaden wzrok nie mógł przejść przez tą ciemność, która spowiła cierpiącego Chrystusa. Bóg nie chciał, aby, aby ci szydercy widzieli to, co dzieje się z tym, który umiera za nich. I Jezus Chrystus wypowiedział te słowa: Eli, Eli, labach samach, Eli, Eli, lema sabachtani. A oni z szyderstwem wołali: Eliasza woła. Nieskazitelny Syn Boży wisiał na krzyżu, jego poszarpane ciało od biczowania, krew płynąca z czoła, z jego ran. W pewnym momencie Chrystus Pan mówi: wykonało się. To dla ciebie i dla mnie. Syn Boży zgadza się ponieść ten ciężar winy. On zniszczył królestwo ciemności i otwiera przed nami królestwo, otwiera bramy raju. W dzisiejszej pobudce porannej, jeżeli ktoś czytał, to tam była ta myśl. Każdy z nas ma przed sobą dwie możliwości. Pierwsza możliwość: niebo, które może zdobyć, i zatracenie, które może, które może, którego może uniknąć. Kiedy z ust Jezusa wydobyły się słowa dokonało się, był to czas składania ofiary wieczornej. To była godzina dziewiąta, inaczej mówiąc dzisiejszym czasem dzień miał od godziny szóstej, a więc dziewiąta to była godzina piętnasta. I wtedy składany był, była składana ofiara wieczorna. Przyprowadzono baranka na ofiarę, który symbolizował Chrystusa. Kapłan swą piękną szatą pełną symboli stał z podniesionym nożem, jak Abraham stał z nożem podniesionym na swego syna. Jednak czytamy tam, że w pewnym momencie ziemia się zatrzęsła, gdy zbliżał się Pan. Niewidzialna ręka rozerwała miejsce dzielące święte od najświętszego. Z wielkim trzaskiem ta zasłona została rozerwana. I miejsce święte, najświętszej świątyni przestało już być święte.
Wybuchło ogromne przerażenie. Kapłan, który trzymał, miał zabić ofiarę i trzymał nóż, stracił swej dłoni siłę i baranek uciekł. Dlaczego? Bo przy śmierci Chrystusa symbol spotkał się z rzeczywistością i przestał mieć znaczenie. Dlatego też, drodzy, dzisiaj, kiedy przystępujemy do tej uroczystości, to przypominamy sobie, że Jezus otworzył nam drogę poprzez swoje ciało, drogę nową, do nowej świątyni. Bóg mógł zniszczyć szatana tak łatwo, jak rzuca się kamykiem na ziemię. Ale Jezus, ale Bóg tego nie zrobił. Rebelia nie mogła być w niebie przezwyciężona siłą. Szatan powiedział, że ma lepsze zasady od Boga niż Boże. Zasadą szatana Pan Bóg dał czas działania, aby, aby cały wszechświat mógł zobaczyć. Cel Boży polegał na tym, aby ten fundament, w tym fundamencie znalazły się, znalazło się wszelkie bezpieczeństwo. Panie, panowanie Boga jakie jest? Czyste i tą siłą panowania jest prawda i miłość. To jest Boże panowanie. Gdyby w Chrystusie znalazł się chociażby jeden grzech, który by wskazywał na poddanie się szatanowi, aby uniknąć strasznych tortur, które były przed nim, rodzaj ludzki nigdy nie byłby zbawiony. Ale czytamy, że cały wszechświat, gdy przyglądał się tej strasznej agonii Chrystusa przed całym wszechświatem, została zerwana wszelka nić sympatii wobec szatana, bo Księga Objawienia mówi nam, że gdy rzucony został oskarżyciel braci naszych, który dniem i nocą oskarża ich przed Bogiem naszym. Szatan nie miał, wszelka nić sympatii dla szatana została w tym momencie zniszczona. Za pośrednictwem Jezusa okazane zostało Boże miłosierdzie. Nie usuwa jednak to Boże miłosierdzie czego? Sprawiedliwości. Prawo i przymioty Boga nadal są aktualne. Wszyscy w Chrystusie możemy być sprawiedliwymi i usprawiedliwionymi. Apostoł Paweł w liście do Rzymian w rozdziale trzecim wyraża to następującymi słowami. Rozdział trzeci, wiersz dwudziesty szósty. Dla okazania sprawiedliwości swojej w teraźniejszym czasie, aby On sam był sprawiedliwym i usprawiedliwiającym tego, kto wierzy w Jezusa Chrystusa. Walka z prawem, która rozpoczęła się w niebie, ona trwa dzisiaj nadal.
I będzie trwała aż do czasów końca. I każdy człowiek zostanie poddany tej próbie. Wszyscy ludzie zostaną, czy zostali, czy są wezwani do dokonania wyboru między Bożym prawem a prawami ludzkimi. Dzisiaj, drodzy, kiedy przystępujemy do tej uroczystości, podobnie jak wtedy, kiedy tam byli zgromadzeni w tym pokoju, aby dokonać spożycia baranka paschalnego, kiedy Chrystus stał pomiędzy rozpatrywaniem dwóch rzeczywistości, tej starotestamentowej i tworzył nową, czytamy, że Pan Jezus, wiedząc, że Ojciec wszystko dał mu w ręce i że od Boga wyszedł i do Boga odchodzi, wstał od wieczerzy, złożył szaty, a wziąwszy prześcieradło, przepasał się. Potem nalał wody do misy i począł umywać nogi uczniów i wycierać prześcieradłem, którym był przepasany. Gdy więc umył nogi ich i przywdział szaty swoje, znowu usiadł i rzekł do nich: czy wiecie, co wam uczyniłem? Wy nazywacie mnie nauczycielem i panem i słusznie mówicie, bo jestem nim. Jeśli tedy ja, Pan i nauczyciel, umyłem nogi wasze, i wy winniście sobie nawzajem umywać nogi. Przed przystąpieniem do stołu pańskiego, przed spożywaniem symboli ciała i krwi Chrystusa Pana, chcemy teraz udać się do wyznaczonych miejsc, aby dokonać obrzędu umywania nóg.